Ciekawe są te pejzaże, takie wokół z wodą, z drzewami. Wygląda to fantastycznie. Spróbuję uchwycić ten pejzaż, który jest trochę dalej, dlatego że ładnie rozkładają nam się plany i światłocienie, więc tutaj jako horyzont potraktujemy te elementy coraz dalsze. I tu mamy te drzewa, które tam w rzeczywistości one są takie fioletowo-niebieskie, ponieważ tutaj mamy perspektywę powietrzną i możemy tutaj wyciągnąć troszeczkę więcej i te świetnie już zarzucone się o tej porze roku pola i tu mamy dalej drzewa. Układa nam się trawa, która już jest w fantastycznym ugrowym kolorze i mamy wodę. Tutaj będzie woda i trawy na pierwszym planie, które będą dużo, dużo większe, ponieważ plan pierwszy powinien być bardziej widoczny z wystającym tutaj małym, małym drzewem. Mamy drzewo tutaj, które później będzie w kolorach też ugru i ta kępa drzew, która znajduje się w tym miejscu. I tak naprawdę to jeszcze tak świetnie rozkładają się chmury na horyzoncie. O, i tak naprawdę podkład pod to, co się wydarzy farbami, można uznać za zakończony.